Uzbrojony w nóż i kij baseballowy mężczyzna wtargnął na teren firmy w Myślenicach. Zaatakował pracowników, potem ruszył na policjantów. Jeden z nich strzelił do niego, prawdopodobnie w obronie własnej. Napastnik zmarł.
Mężczyzna uzbrojony w nóż oraz prawdopodobnie również kij baseballowy wtargnął do pomieszczeń firmy, zaatakował najpierw jednego z pracowników, a następnie pracownika ochrony, któremu zadał kilka ciosów nożem w okolice klatki piersiowej i szyi. Następnie oddalił się z miejsca zdarzenia. Na drodze jego ucieczki znajdował się, znaczy jadący na miejsce zdarzenia radiowóz interwencyjny policji. Mężczyzna ten biegł z nożem i pomimo wezwań policji do zaprzestania tego działania, do odrzucenia noża, jakby zmierzał z tym nożem prosto w kierunku jednego z funkcjonariuszy. Funkcjonariusz oddał w sumie cztery strzały. Pierwszy z nich prawdopodobnie został oddany w okolice nóg. W wyniku tego postrzału mężczyzna zmarł, pomimo podjętej interwencji pogotowia ratunkowego. Jeżeli chodzi o tego strażnika, pracownika ochrony, został on przewieziony z ciężkimi obrażeniami ciała, które stanowiły realne zagrożenie dla jego życia, do szpitala, przy czym w chwili obecnej jego życiu już nie zagraża żadne niebezpieczeństwo. Z dużym prawdopodobieństwem przypuszczać należy, że ta część interwencji policji odbywa, odbyła się całkowicie zgodnie z, z obowiązującą procedurą, jako że funkcjonariusz użył broni palnej tak naprawdę w obronie własnej, aczkolwiek Prokuratura Rejonowa w Myślenicach będzie prowadzić postępowanie, które będzie zmierzało do, także do ustalenia tego, czy wszystkie procedury policyjne związane z użyciem broni zostały zachowane. No i oczywiście będzie prowadzone też postępowanie w kierunku usiłowania zabójstwa tegoż pracownika ochrony. Wiemy, że napastnik miał około dwudziestu trzech lat i prawdopodobnie ta osoba była kiedyś zatrudniona w tej firmie.